Zapraszam do wysłuchania prognozy na maj. Maj rozpoczyna się w energii oddechu, choć nie jest to oddech całkowitego spokoju. To raczej moment zawieszenia, przestrzeń, w której można odsunąć się od emocjonalnych wybuchów z końcówki kwietnia, ale wciąż czuć, że coś się jeszcze dopala. To jakbyśmy siedzieli przy ognisku. Płomień już nie strzela w górę, ale pod powierzchnią żarzy się głęboko. I dobrze, bo ten żar przynosi zrozumienie. Najbliższe tygodnie będą mieszaniną delikatnych impulsów, wenusowego ciepła i wielkich przestawień planetarnych. Z jednej strony uniwersalna miłość, marzenia, odwaga serca, z drugiej transformacje, konfrontacje i poważne zobowiązania. Kosmiczny krajobraz zachęca do działania, ale z uważnością. Do słuchania intuicji, ale też do konstruowania wizji, które mają szansę przetrwać próbę czasu. Maj zaczynamy od wejścia Wenus w znak Barana i koniunkcji Wenus i Neptuna w tym właśnie znaku. I warto dodać, że jest to pierwszy raz od 1874 roku, kiedy planeta miłości łączy się z Neptunem w Baranie. Koniunkcja ta ma miejsce dokładnie 2 maja. To bardzo szczególne spotkanie, pełne tęsknoty, inspiracji i wizji nowej miłości, nie tylko romantycznej, ale tej, która łączy ludzi ponad podziałami. To czas, kiedy możemy wyśnić coś, co naprawdę ma szansę się zmaterializować, pod warunkiem, że nie zostaniemy tylko w świecie iluzji. Pluton od początku maja przygotowuje się do zmiany kierunku. Z punktu widzenia obserwatora tu na Ziemi wydaje się, jakby stał w miejscu. W niedzielę 4 maja wejdzie w retrogradację i będzie poruszać się ruchem wstecznym aż do połowy października. To nie jest moment gwałtownej zmiany, ale raczej czas refleksji nad tym, co wymaga uzdrowienia i co musi odejść, by mogło narodzić się coś nowego. Jeśli jakieś napięcia eksplodowały ostatnio w relacjach, teraz może przyjść zrozumienie, co tak naprawdę za nimi stało. W pierwszej dekadzie miesiąca odgrywa się subtelny, ale ważny taniec. Merkury 7 maja połączy się z Chironem w Baranie, tworząc jednocześnie harmonijny aspekt z Jowiszem w Bliźniętach. To moment, w którym można porozmawiać o dawnych ranach, odważyć się na słowa, które wcześniej nie miały przestrzeni. Można szukać pojednania ze sobą, z innymi, z przeszłością. 10 maja Merkury wchodzi do znaku Byka, a 12 maja tworzy napiętą kwadraturę z Plutonem, co może zachwiać naszym poczuciem wartości i zmusić do refleksji, co tak naprawdę jest dla nas ważne.
Tego samego dnia, czyli 12 maja, mamy pełnię Księżyca w Skorpionie. Księżyc znajduje się w opozycji do Urana w Byku, co prawda szerokiej, bo pięciostopniowej, ale wciąż znaczącej. Uran wniesie dzikość, intensywność, chęć uwolnienia się. To doskonały moment na oczyszczające rytuały, zanurzenie się w naturze albo szczerą konfrontację z tym, co ukryte. Skorpion nie boi się ciemności. Przeciwnie, zaprasza nas, by spojrzeć w cień i znaleźć w nim moc. 18 maja Słońce połączy się z Uranem, a Księżyc z Plutonem. Równocześnie Merkury stworzy napięcie z Marsem. To mieszanka energetyczna, która może wywołać burzę, zwłaszcza w obszarach związanych z pieniędzmi. Będzie gorąco nie tylko przez temperaturę powietrza. Pozytywnie rzecz ujmując, Uran w koniunkcji ze Słońcem może przynieść innowacyjne pomysły, ciekawe rozwiązania dotyczące finansów i inwestowania. 20 maja wieczorem Słońce opuści znak Byka i wejdzie do znaku Bliźniąt. Pojawi się więcej lekkości, otwartości i chęci do rozmów i kontaktów. To dobry czas, by działać razem w relacjach, projektach, rodzinie. Energia stanie się bardziej społeczna, swobodna, połączona z radością i ciekawością. 24 maja Słońce utworzy trygon z Plutonem i może uda się połączyć osobiste pragnienia z większymi sprawami, z czymś, co służy nie tylko nam, ale też światu. To połączenie dodaje siły i wewnętrznej mocy. To dobry moment na ważne decyzje i odważne rozmowy. A dzień później, czyli 25 maja, Saturn po raz pierwszy wchodzi do znaku Barana, gdzie nie był od 1996 roku. To potężna zmiana. Ograniczenia Saturna spotykają się teraz z ogniem działania Barana. To czas, kiedy nasza odwaga podlega testowi. Czy jesteśmy gotowi iść swoją drogą niezależnie od trudności? Czy jesteśmy gotowi budować coś trwałego nie tylko z pasji, ale też z odpowiedzialności? Ale uwaga, Saturn nie zagości tu na długo. W lipcu zbliży się jeszcze do Neptuna w Baranie, ale nie połączą się te planety dokładnie, bowiem obie wejdą w ruch wsteczny i cofną się jesienią do Ryb. Dopiero w lutym 2026 roku Saturn i Neptun spotkają się naprawdę w pierwszym stopniu Barana. To wtedy zaczniemy budować nowe struktury. Teraz dopiero rozpoznajemy teren. 27 maja mamy nów w Bliźniętach, a punkt kulminacyjny tego nowiu wypada o godzinie 5:03 dla Warszawy. To lekki, świeży początek, ale z głęboką bazą. Słońce, Księżyc i Merkury tworzą harmonijny trójkąt z Plutonem i duetem Saturn-Neptun. To niezwykła jakość czasu, pełna refleksji, wyciszenia i mądrości płynącej z wewnętrznego głosu. Dobry moment na przegląd swoich ścieżek, na spojrzenie wstecz bez oceny, na słuchanie tego, co cicho, ale wytrwale domaga się naszej uwagi.
Maj 2025 to miesiąc przejścia z chaosu w kierunku struktury, z emocjonalnych erupcji ku nowemu poczuciu sensu. Zaczyna się sennym marzeniem Wenus i Neptuna, a kończy trzeźwym, ale wciąż inspirującym spojrzeniem Saturna w Baranie. To czas, w którym warto słuchać zarówno serca, jak i rozumu i pamiętać, że to, co naprawdę ma znaczenie, zaczyna się zawsze od środka. I jeszcze kilka słów o tym, co energie maja przyniosą poszczególnym znakom zodiaku. Baran. To jeden z najbardziej znaczących miesięcy dla Ciebie w tym roku. Wenus i Neptun spotykają się właśnie w Twoim znaku i to pierwszy raz od 150 lat. To może przynieść głębokie przebudzenie serca, nową wizję miłości, relacji lub twórczej ścieżki. Z jednej strony rodzą się marzenia, z drugiej Saturn, przechodząc do Twojego znaku, zaprasza do wzięcia odpowiedzialności za to, co tworzysz. Odwaga będzie potrzebna, ale i nagradzana. To początek nowego cyklu osobistego i duchowego. Byk. Do 20 maja Słońce przebywa w Twoim znaku, dając Ci siłę, stabilność i poczucie ukorzenienia. Ale nie wszystko będzie takie spokojne. Pełnia w Skorpionie oraz napięcia z Uranem mogą poruszyć tematy relacyjne i związane z bezpieczeństwem. Może pojawić się potrzeba zmiany wewnętrznej lub zewnętrznej. Pamiętaj, że zmiana nie musi oznaczać chaosu. Może być też otwarciem drzwi do czegoś bardziej autentycznego. Merkury w Twoim znaku pomoże Ci nazwać swoje wartości. Bliźnięta. W drugiej połowie maja energia zaczyna Ci sprzyjać. Słońce i Merkury wchodzą do Twojego znaku, przynosząc więcej lekkości, swobody i ciekawości. Możesz poczuć przypływ inspiracji i chęć działania. Trygon Wenus z Marsem oraz nów w Bliźniętach 27 maja wspierają nowe początki, szczególnie w relacjach, edukacji i projektach komunikacyjnych. To dobry moment, by ruszyć z czymś, co było w planach od dawna. Rak. Pluton, który szykuje się do retrogradacji, i pełnia w Skorpionie poruszają głęboko emocjonalne tematy. Możesz poczuć, że coś z przeszłości domaga się uznania, albo że czas uwolnić się od czegoś, co cię już nie wspiera. Wenus i Neptun w Baranie mogą przynieść momenty niepewności w relacjach, ale też olśnień, czego tak naprawdę pragniesz. Druga połowa maja sprzyja uzdrawianiu i domykaniu ważnych procesów. Daj sobie czułość i przestrzeń. Lew. Dla ciebie maj może być nieco niestabilny. Energia Wenus i Neptuna w Baranie działa inspirująco, ale też może prowokować do pochopnych decyzji. Zastanów się, co tak naprawdę cię pociąga, a co jest tylko chwilową iluzją. Koniunkcja Słońca z Uranem oraz napięcia z Marsem mogą poruszyć temat pieniędzy lub poczucia kontroli. Zadbaj o swoje zasoby i uważaj na zbyt szybkie inwestycje, ale nie bój się odważnych rozwiązań, jeśli masz jasność celu. Panna.
Maj to dla Ciebie miesiąc pogłębionej pracy nad sobą. Ceres i Saturn tworzą układy, które wspierają uzdrawianie ciała, relacji i rytmu życia. Może pojawić się potrzeba uporządkowania codzienności, to znaczy zdrowia, relacji z jedzeniem czy pracy. Wenus i Neptun w Baranie mogą wywołać wewnętrzne napięcia między pragnieniem bliskości a lękiem przed utratą kontroli. Daj sobie czas i przestrzeń, nie wszystko musi być gotowe już teraz. Tworzy się coś na nowo. Waga to czas, kiedy Wenus, twoja patronka, wędruje przez znak Barana, czyli twoją oś relacji. Może pojawić się ktoś ważny i wrócić temat, który wymaga dopowiedzenia. Wenus spotyka się z Neptunem, co może przynieść zarówno romantyczne uniesienie, jak i iluzję. Uważnie słuchaj serca, ale sprawdzaj fakty. Pełnia w Skorpionie porusza temat wartości i zasobów, także tych emocjonalnych. Naucz się inwestować tam, gdzie czujesz wzajemność. Skorpion? Pełnia w twoim znaku to zawsze mocny moment, a ta w opozycji do Urana może przynieść przełomy, szczególnie w relacjach i emocjach. To, co było ukryte, może wyjść na światło dzienne. Pluton, twój władca, wchodzi w ruch wsteczny, zapraszając cię do głębszej pracy ze sobą. Nie walcz z tym, co chce on ci ujawnić. Zamiast tego spójrz na to z czułością i odwagą. Maj to czas wewnętrznej alchemii. Strzelec. Wenus i Neptun w znaku ognistym jak ty mogą obudzić w tobie marzenia, inspiracje i duchowe tęsknoty. Uważaj jednak na to, by nie uciekać w fantazję. Saturn w Baranie będzie przypominał, że nie każde pragnienie ma moc trwania. Dla ciebie to miesiąc nauki, mądrego działania, nie tylko z entuzjazmu, ale z wyczucia czasu i kontekstu. To też dobry czas na porządkowanie relacji, także tych wewnętrznych między tobą a twoją wizją świata. Koziorożec. Pluton, który niedawno opuścił twój znak, teraz się zatrzymuje i rusza wstecz. To może być dla ciebie moment podsumowania tego, co się zmieniło w ostatnich miesiącach. Saturn, twój władca, zmienia znak i wchodzi do Barana. Od teraz przez kolejne lata twoja odpowiedzialność będzie sprawdzana nie w planowaniu, ale w działaniu. To dobry czas, by zadać sobie pytanie, co naprawdę chcę zbudować i co jestem gotów poświęcić, by to osiągnąć. Wodnik. Pluton w twoim znaku rusza wstecz. To może być pierwszy sygnał, że trzeba się zatrzymać, spojrzeć w głąb siebie i zapytać, co we mnie potrzebuje transformacji. Wenus i Neptun poruszają obszary komunikacji i bliskości. Może warto powiedzieć coś, co długo było przemilczane. Energia drugiej połowy miesiąca sprzyja porządkowaniu tematów finansowych, pracy zespołowej i duchowego rozwoju. Zaufaj swojej wewnętrznej wizji. Ryby.
Wenus i Neptun opuszczają Twój znak i to może być moment pewnego rozczarowania albo uwolnienia. To, co było marzeniem, teraz musi przejść przez filtr rzeczywistości. Saturn jeszcze przez chwilę jest w Twoim znaku, ale już szykuje się do wyjścia. To zatem czas podsumowań, ostatnich poprawek, ale też realnych decyzji. Co zostaje z Tobą na kolejne lata, a co warto już pożegnać. Druga połowa maja sprzyja czułemu zamykaniu i świadomemu otwieraniu się na nowy rozdział. Na dzisiaj to tyle. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, kliknij w serduszko, napisz komentarz i zasubskrybuj mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Dziękuję, że jesteś. Do usłyszenia.